Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Ja właśnie jadę na testy na wiadomo co, przed wylotem do Turcji. Trzeba taki test wykonać i, i boję się mega. Po pierwsze <laughs> boję się, ja sobie ubzdurałam coś, że mi, że mi jeszcze może wyjdzie pozytywny, chociaż nie wiem, gdzie się miałabym tym, wiecie, zarazić. Ale okej, to po prostu taka panika. I drugiej rzecz, boję się, ojejku, jak kamera mi lata, boję się tych wymazów. Ja, Jezu, jak ja powoli jadę, czemu ja tak powoli jadę? Boję się tego wymazu, że to będzie bolało i w ogóle. Stałam pod tą kolejką, słuchajcie, od godziny trzynastej dwadzieścia, mamy piętnastą osiem. Dopiero wyszłam z testu, jeszcze był z nami Dawid, Michał i oni <laughs> dalej jeszcze mają robione i dopiero pierwsza wyszłam. Leje tak deszcz, patrzcie. A ja byłam w klapkach i mam, patrzcie, całe mokre nogi w takich błotach. Jezu, masakra po prostu. A! I jeszcze ja już po tym teście mówię, dobra, to ja uciekam do samochodu, nie czekam na was. Mam chusteczki, muszę wytrzeć te nogi i tam było siedemnaście, zamknę drzwi tylko. I tam było siedemnaście stopni, włączyłam tutaj na dwadzieścia sześć stopni klima. I wiecie, ja z mokrymi nogami, siedemnaście stopni klima. Mówię, będę chyba już zaraz jakaś przeziębiona, ale sam test miałam antygenowy tymi patyczkami do tego, do uszu chciałam powiedzieć, do, do nosa. Ta pani mówi, proszę odchylić głowę. Mówię, ja się boję. A to pani, no ale ja muszę pobrać. Mówię, no ja wiem. I odchyliłam tą głowę, ale pani włożyła to do nosa. Wiecie co, samo wkładanie tego nosa jest po prostu troszeczkę nieprzyjemne, ale nie boli jakoś tak, nie boli jako tako. Jest troszeczkę po prostu nieprzyjemne, ale mi wkładano, że do jednej dziurki i do drugiej. I wiecie co, bardziej potem bolało mnie, jak ta pani wyciągnęła i po wyciągnięciu ten nos tak przez chwilę boli. To, to, to już mogę powiedzieć, że wtedy no naprawdę boli. Aż myślę tak, tak robiłam, tak, mm, tak wiecie, tak zginęłam, naprawdę wtedy boli. Ale tak to jest w sumie git. No i na wynik do dwunastu godzin trzeba będzie czekać, także teraz to będzie i tak, nie czekajcie, dwanaście godzin, ale ciekawe, czy przez noc też działają. Nie, te laboratoria chyba też tak pracują, co? Ciekawe, czy do dwunastu, nie, bo ta pani powiedziała, że o, w nocy na przykład nie, do dwunastu godzin powiedziała, że może być wcześniej też, także będziemy teraz czekali na, na ten wynik. Ciekawi mnie, czy będzie dzisiaj. Znowu się będę stresować, tak się cieszyłam, że tego, tak się cieszyłam, że już po tym teście, ale się znowu będę stresować. Dobra, nie gadam już. Pa! Dobra, jestem w domku i tak, podłączyłam AirPods, AirPods, jak to się nazywa, do ładowania i teraz szukamy powerbanka i znaleźć nie mogę, także nie wiem, gdzie on jest, moi drodzy. Jestem taki rozczochraniec, ale wstałam y, niedawno. I słuchajcie, zadałam wam pytanie, czy właśnie, bo ten vlog miał być ten vlog, ten vlog nie miał być vlogiem, tylko miał być pakowaniem walizki. Ale zadałam wam pytanie na Instagramie i właśnie powiedzieliście, żeby nagrać oddzielnie i takiego vloga przygotowującego do wyjazdu i oddzielnie pakowanie walizy. Czyli ten, co teraz zaczęłam, to będzie vlog, a jeszcze będzie jeden z pakowania walizy. I co, słuchajcie, mamy godzinę, mamy godzinę, już wam mówię, dziesiąta dwadzieścia. I tak, mój test wczoraj na covida przyszedł po pół godzinie jakoś. No, godzinka i był negatywny, także jej! I czekaliśmy na test Michała. I Michała test dopiero przyszedł dzisiaj o dziewiątej, a miał być o dwunastu godzin, no trochę się wydłużyło. A mieliśmy ogółem na ten test iść dzisiaj. Mama mówiła, żebyśmy poszli w sobotę, mówię, nie, idźmy w piątek, jakbyśmy poszli dzisiaj. I Michała test przyszedłby tak jak teraz, że Tak jak wtedy, że ten następny dzień o dziewiątej, to Michał przyszedł o dziewiątej, to byśmy nie wylecieli, bo o piątej pięćdziesiąt pięć mamy wylot, także dobrze, że poszliśmy ten piątek. Mamy na testy negatywne, mamy jakieś takie kody Q R wyrobione, właśnie pani w biurze podróży wyrabiała. I co, teraz zaraz się będę ubierać i będziemy jechać do galerii. Muszę wymienić pieniądze i wymienić na euro, a tam w Turcji euro wymienić na jakieś lity? Nie, ja źle to powiedziałam na pewno, liry? Nie wiem. Ale nie wszystkie euro, bo tam można też płacić i euro, i tą drugą, a jest taki problem, że jak się wymieni wszystko na te liry czy coś tam i się ich nie wyda i się je przywieźć do Polski, to nie da się ich wymienić tutaj na pylyny znowu, na złotówki, ja mówię pylyny. Zaraz się ubieramy i jedziemy do galerii. Zabieram was ze sobą. Dobra, ubrałam się, ubrałam bluzkę, którą wiecie, jakąś taką, którą na pewno nie wezmę na wyjazd. Mama powiedziała, nie, nie, no nie nosisz tych ciuchów, które bierzesz na wyjazd, nie będę prała. Także mam jakąś taką bluzkę z Guessa, dostałam ją chyba na święta czy coś i te spodnie leginsy z Juicy, ja zastanawiałam się, czy może je wezmę. O, patrzcie, godzina jedenasta, moi rodzice już spakowani. Mamo, ale twoja walizka wygląda tak skromnie. Ty już wszystko spakowałaś?
Nie.
A, bo moja walizka to ja nie wiem, czy ona y, wytrzyma. O, i tutaj mamy pełno płynów, ale jeszcze mam przecież płyny z Kokolity i w ogóle. Ja teraz jadę do Rossmanna i kupię takie, wiecie, takie malutkie, takie, żeby nie brać w całości płynów, tylko takie, wiecie, takie malutkie pojemniczki.
To kup to, no.
Właśnie będę to jechała teraz kupić. Okej, więc teraz krótka przerwa dla tych, co lubią sprzątać idealnie. Kolejny odkurzacz, słuchajcie, moja mama uwielbia odkurzacze, ale ten odkurzacz ja naprawdę też uwielbiam, bo zaraz pójdziemy odkurzyć nim w samochodzie. Mamy odkurzacz od marki Xiaomi, nie wiem jak...
Xiaomi, no.
Xiaomi G dziewięć i słuchajcie, jest to odkurzacz, oczywiście mamy długą rurę do niego, mamy też inne końcówki i my weźmiemy tą inną końcówkę i pójdziemy do samochodu troszeczkę tam posprzątać. Dobra, jesteśmy w garażu i jak widzicie, odkurzacz ma trzy tryby: Eco, Standard i High Power, na którym robimy, my będziemy na standardzie robimy, na standardzie. Dobra, i teraz tak, na Eco, czyli na tej jedynce odkurzacz wytrzymuje godzinkę, na standardzie niecałe trzydzieści minut, a na turbo niecałe dziesięć minut na płaskich powierzchniach. Także my bierzemy na standardzik, bo takie odkurzenie foteli to jest chwilka. My wzięliśmy tą końcówkę i już wam pokazuję, jak on pracuje. Jest naprawdę dosyć cichym odkurzaczem, najcichszym jaki mieliśmy. Robimy to na trybie standard i patrzcie, on naprawdę nie jest głośny. Na tym Eco jeszcze cichszy, a na tym, no to to już głośniejszy. Okej, więc mamy tutaj brud i uwaga, a robiliśmy na standardzie, także naprawdę ma bardzo fajną moc ssania. I proszę bardzo, i tutaj odkurzaliśmy i tak to wygląda. I oczywiście w każdym odkurzaczu mamy zbiornik na kurz i słuchajcie, w tym odkurzaczu ten cały zbiorniczek wystarczy ze spokojem na posprzątanie takiego, wiecie, średniej wielkości mieszkania. No i jak już wam pokazywałam, tutaj są te tryby i wiecie, w większości odkurzaczów tutaj są wyświetlacze, a tutaj nie ma wyświetlacza, także on tak, wiecie, nawet schludniej wygląda. Oczywiście, jak mówiłam, już jest stacja ładująca, bardzo łatwo wymienia się akumulator. Jeżeli chodzi o cenę, to słuchajcie, moim zdaniem bardziej mojej mamy zdaniem, tutaj ona mnie nakierowała, bo to ona się bardziej na tym zna, to cena jest bardzo, bardzo fajna. O, patrzcie, my mieliśmy tą końcówkę i tą rurę sobie tak łatwiutko odłączyliśmy. Oczywiście jest stacja ładująca i to tyle.
Polecanko i zapraszam dalej do odcinka. Dobra, dojechaliśmy do galerii i teraz tak, musimy wymienić pieniążki i nie wiemy, czy euro, czy dolary. Nie wiem, ja, znaczy ja myślę, że euro, chociaż moja koleżanka ta do, doma od rzęs pozdrawiamy, mówiła, że dolary. Nie wiem, zobaczymy i kurde, to jak się wymienia, to, to można z karty, trzeba wypłacić pieniądze. Bo ja właśnie nie wiem, nie wiem, dobra, jak w razie czego pójdziemy wypłacić, jeszcze te pojemniczki w Rossmannie kupić, no i to tyle. Mamy wymienioną kasę, mamy zakupy z Rossmanna, mamy te takie właśnie fiołeczki, które chciałam kupić. Pokażę wam dokładnie, jak wrócimy do domku, bo to jest głośno, strasznie głośno. Słuchajcie, Bubu już wyczuwa, że jedziemy, bo moi rodzice powystawiali walizki i tak Bubu... Już teraz się, ale już teraz trochę lepiej, nie? Tak się misiem zajął?
Nie, ale
On już wie, no wie.
No wie, bo tak chodzi, boi się. A jak Achcie dzisiaj do niej tak piszczał i ja tylko słyszę, a mama do Achtusia mówi y, Achteczku, ty mi tak nie pisz, to nie był mój pomysł, żeby tam jechać. Ja wcale nie muszę. Bo słuchajcie, moja mama bardzo boi się lecieć samolotem.
nie polecę jeszcze.
I wczoraj znaleźliśmy, jak pisała do mojej cioci wiadomość, nie zacytuję, co tam jest, ale <laughs> mieliśmy bekę z tatą, jak ona pisała o tym samolocie.
Nie musisz.
Ale będzie dobrze, będzie dobrze. Mamy godzinę czternastą dziesięć, więc jeszcze mamy dużo, dużo czasu. Mnie tak trochę zmuliło i stwierdziłam sobie, że dobra, zrobię sobie drzemkę, bo i tak nie będę spała całą noc. Także trzeba tutaj sobie teraz zrobić drzemkę. No, więc zrobię sobie drzemkę z półtora godzinki. Mam nadzieję, że zasnę, a nie tak, że wiecie, bo jestem podekscytowana i fajnie będę mogła spać, ale chcę sobie spróbować zrobić drzemkę, więc idę spać. Pa, pa. Ja jednak nie mogę spać, słuchajcie, nie mogę. Ja jestem za bardzo podekscytowana, że jadę. Po prostu zrobiłam z takiego teraz kitka. Mam już tłuste włosy, zaraz będę szła umyć. Ale słuchajcie, pokażę wam, co kupiłam w Rossmannie i musimy teraz te rzeczy przelać. Już wam zaraz wytłumaczę. Dobra, haul zakupowy z Rossmanna. Nie, nie kupiłam dużo, więc szyb-, na szybko pokażę. Mam taką najzwyklejszą szczoteczkę do zębów, bo mama właśnie mówiła, żeby nie brać tej elektrycznej, żeby wziąć sobie taką. Także kupiłam, no nie wiem ile w Rossmannie kosztowała, z osiem złotych, taka ładniutka. Tabletki przeciwbólowe, moje ulubione po prostu, Ibuprom Sprint, ja, ja bez tabletki, dzień bez tabletki przeciwbólowej to nie dzień dla mnie. Okej, i nakupowałam takich pojemniczków, patrzcie, takich, wiecie, pojedynczych, podróżnych, żeby na przykład, o patrzcie, no muszę wziąć szampon, to żeby nie brać takiego całego szamponu, to po prostu sobie troszeczkę naleję tutaj do tej buteleczki i kupiłam cztery takie. Tutaj jeszcze jest taki zestaw, że już wam pokazuję coś w środku i takie dwa, jakby nie wiem, co tutaj mogę dać, no nie wiem, kupiłam takie dwa, były po złoty dziewięćdziesiąt, a te były po dwa dziewięćdziesiąt, chyba jedna buteleczka kosztowała dwa dziewięćdziesiąt, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, żeby was nie oszukać, tak mi się wydaje. O, tutaj w tym zestawie też mamy dwa takie słoiczki. Tutaj chciałam sobie przylać jakąś, jakąś mgiełkę, żeby też nie brać takiej wielkiej, tylko taką mniejszą, bo patrzcie, to ma takie o i jest taki psik, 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 takie spryskiwacz właśnie, więc tutaj to jest na mgiełkę, zaraz będziemy przelewać. To tutaj o, to jest może być na szampon, patrzcie, to jest takie z takim otwarciem, więc tutaj możemy dać szampon i tutaj coś mniejszego, więc tutaj możemy dać na przykład odżywkę. Więc teraz będziemy, moi drodzy, to przelewali. Odkręcamy to większe, tutaj damy szampon, ale ja i tak nie chcę zabrać tego, wiecie, całego zapełniać, bo ja tam nie będę myła codziennie włosów, bo ja nie potrzebuję, ja myję włosy raz na trzy cztery dni, także będziemy teraz... O, patrzcie.
<laughs> Ale to śmiesznie. Dobra, idzie, idzie, hop, hop, hop. Nie no, kurczę, nie chcę go brać też tak mega, mega dużo. Ale to jest sto mililitrów tutaj tego całego, tak? Więc jakby jak ja biorę tyle, to to się nie będzie liczyło jako sto mililitrów, no nie? Ale dobra, dam jeszcze trochę, bo może jeszcze będzie Michał, czy mama będzie chciała myć tym szamponem, także troszeczkę go wezmę. Dobra, jeszcze parę pompek. Tak do połowy może. No i tyle szamponu starczy, mi się wydaje. pięćdziesiąt mililitrów tutaj w takim razie jest. Dobra, mamy tutaj pięćdziesiąt mililitrów. Ładnie ten szampon pachnie. Macie, powąchajcie. Fajnie on pachnie. Ślicznie. Starczy chyba, no nie? Dobra, nie, do, dobra, wezmę, dam jeszcze, bo ja się boję, że Michał czy coś, czy mama właśnie będą mi to zużywać i jeszcze mi to zużyją, więc wezmę. Do końca już to wezmę. O kurde, chyba już nie ma. Ej, jeszcze muszę ci umyć głowę. Bo ja nie jadę właśnie na siedem dni, tylko na dziesięć dni i mega się z tego cieszę. Bo ja to bym chciała, kurczę, pojechać na jeszcze więcej. Ale nie no, jadę właśnie na dziesięć dni. Dobra, i mamy tyle. Mamy całą buteleczkę zapełnioną. Ej, może to podpiszę. Nie będę pamiętać. Tutaj jest szampon. I teraz odżywkę. Ja jej nie chcę całej, ja chcę ją troszeczkę. Odżywki to nie całą. Ile tutaj ma to mililitrów? Jedna butelka z dozownikiem sto mililitrów, dwie razy butelki z nakrętką typu Disco, sto mililitrów plus siedemdziesiąt pięć. Okej, to ma sto, a to ma siedemdziesiąt pięć, tak? Chyba tak. Patrzcie, jak ono powoli leci. Ją się strasznie, strasznie trudno wyciska. Nie wiem, czy tylko ja tak mam z tymi właśnie odżywkami z Only Bio, że one się strasznie, strasznie trudno wyciskają, czy, czy ktoś jeszcze też tak ma? Okej, dobra, patrzcie, już trochę mam. Jeszcze trochę dam. Dobra, mamy chyba zrobione. Starczy tyle? Dobra, nie, jeszcze więcej dam. Ja się boję. Ja wolę mieć, słuchajcie, za dużo niż, niż za mało. Lepiej zawsze mieć za dużo niż za mało. Dobra, bierzemy tyle. Zakręcamy. Mamy szampon, mamy odżywkę. I co jeszcze trzeba przelać? A, mgiełkę trzeba zapachową teraz przelać. Może wezmę taką. Ona jest taka, wiecie, taka właśnie pod palmami, taki zapach. Tak, ładniutki. Okej, i czy teraz to, czy da się to odkręcić, żeby to przelać? To się nie da odkręcić. I co, ja mam to? Ja mam to tak wypryskać? Czy my tak damy radę to wypryskać? O losie, to ja tu będę siedzieć, kurde, do jutra. Nie, słuchajcie, zobaczcie, ile tego jest, a ile się już wypryskało. To nie ma jakiegoś innego sposobu na to? A to się w ogóle nie zepsuje? Chyba nie. Nie da się tego na pewno, na pewno. No nie mogę tego odkręcić. No i co, ja to muszę wypryskać, tak? No i muszę tak pryskać, siedzieć i tak pryskać. No trudno. Nie no, ale to jest moim zdaniem bez sensu. Patrzcie, mam jeszcze taką małą, siedemdziesiąt pięć mililitrów, więc ja może po prostu taką wezmę, a nie będę tak siedzieć i pryskać jak głupia. Starczy taka jedna mgiełka? Dobra, wiecie co, ja nie będę jak jełop siedzieć i pryskać, po prostu wezmę taką, bo szkoda mi tych mgiełek tak wypryskiwać. Ile ja już wypryskałam, a tylko tyle się zrobiło. Dobra, teraz tak, trzeba jakiś balsam wziąć i nie wiem, czy ten jogurt taki do ciała, ale nie wiem, czy... Kurczę, nie wiem. Czy któryś właśnie z Bath and Body Works, tutaj jeszcze mam z Eveline, naprawdę tego mam troszeczkę. Czy ten z Victoria's Secret? A ten z Victoria's Secret może ma taki orzeźwiający Green Pear Citrus, może taki wezmę. I też go, słuchajcie, jakoś przeleję. Okej, więc bierzemy tą sto mililitrów, że tutaj nie będę zawracać gitary cały czas tym. O kurde, on ma takie coś, więc to będzie... Nie, dobra, to trzeba odkręcić. Czy to można odkręcić? Można. O kurde, trochę duże. Zmieści się?
Poczekajcie. Dobra, jak będziemy powoli robić, to się, to się zmieści. Dobra, damy radę. Patrzcie, to szybko idzie. Trrrr. I mamy. Proszę bardzo. Dobra, bo może będzie coś się bolało, piekło po tym, ale mamy inne balsamy. Dobra, tyle balsamu starczy. Mamy gotowe. pięćdziesiąt mililitrów. Dobra, trochę sobie już płyny podzieliłam, że tutaj mam te takie, które sobie przelałam jakby. Mamy szampon, odżywkę, balsam, dałam trochę płynu micelarnego, bo tam nie będę się za dużo malować, ale wiadomo, zawsze coś. Nawilżającą mgiełkę do twarzy z Florence, bo nie chciałam brać takiego, wiecie, płynu do mycia twarzy. Tutaj mamy taki żel, patrzcie, bo to się nie liczy do płynów, także ja właśnie to chciałam wziąć. Puder jakby i go się moczy z wodą i z tego się robi płyn, jakby myje twarz, nie wiem, zobaczymy. Tutaj przelałam sobie, dałam trochę nawilżającego kremu do twarzy z Onlybio chyba, to się nazywa Onlybio, to się jakoś inaczej chyba nazywa teraz. Ich ta seria do, do makijażu, ale no nie do makijażu, tylko do pielęgnacji twarzy. Przygotowałam sobie szczotkę, podkład taki mega ciemny. Mam nadzieję, że się mega opalę. Tutaj są rzeczy do opalania, ale słuchajcie, to już w kolejnym odcinku. Tego odcinka jeszcze nie kończę, tylko teraz właśnie zaczynam nagrywać już pakowanie walizki. Kolejny odcinek i wy chyba już ten odcinek widzieliście, bo na początku chyba wpadnie pakowanie walizki, a potem ten vlog, także lecę pakować teraz walizkę i nagrywać odcinek.
Nie wiem, co się stało, mamy godzinę dwudziestą drugą i ja się tak zaczęłam źle czuć. Zaczęłam się kręcić w głowie i w ogóle masakra, jadłam pizzę, potem już jednak nie chciałam tej pizzy, zwróciłam ją. Zostały jeszcze do spakowania, zobaczyłam, że trzy, cztery paczuszki, yy, trzy, nie, trzy pakowaliśmy, trzy paczuszki z mojego sklepu. Jeszcze wpadły trzy zamówienia, także od razu przed wyjazdem pakuję te paczki. Siedzę sobie z siankiem, nowe sianko przyszło i pakuję. Tylko to drukarka na mnie działa. I za godzinę wyjeżdżamy, bo o dwudziestej trzeciej wyjeżdżamy się okazało. I tak, dwudziesta trzecia wyjeżdżamy, piąta pięćdziesiąt pięć mamy wylot z Warszawy. My z Elbląga do Warszawy jedziemy około trzy cztery godzinki, więc chcemy na spokojnie wyjechać i wiecie, gdyby jakieś stacje, nie stacje, siku, stryjku, to wiecie, żeby to wszystko, siku, stryjku. No wiecie, żebyśmy po prostu nie mieli jakoś tam zaraz zamieszania na lotnisku, lepiej być wcześniej niż później, bo samolot nie poczeka. I co piąta pięćdziesiąt pięć mamy wylot, chyba tam dziewiąta pięćdziesiąt albo dziesiąta, coś takiego, jesteśmy w Turcji i wtedy z tej Turcji dwie godziny jeszcze jedziemy autokarem do hotelu. Nie wiem, coś czuję, że przyjadę do tego hotelu i pójdę spać, bo nie wiem, czy ja zasnę w samolocie, czy coś takiego, że całą noc przede mną nie spania. Zobaczymy, mam nadzieję, że zasnę. Także no, muszę oddać kamerę, za niedługo wyjeżdżamy. Buziaki, trzymajcie się. Pa!